Witajcie widzowie na moim kanale. Dzisiaj recenzujemy zestaw A T T ze, ze Star Wars. Ludziki weźmy se na sam koniec. Teraz se omówmy model. Model jest bardzo ładny. Teraz pokażę wam no nieco. Na razie tak, od każdej strony. Tutaj można, to jest taki chwytak, pokażę go z tej strony. Przez to możemy dźwigać tą maszynę. Ale zajrzyjmy sobie do środka. O, tutaj. Okej. Nie wiem, czy coś tam widać, ale jeżeli nie, no to już przepraszam. Ale staram się jakoś wam to umożliwić najbardziej, jak się tylko da. Widzicie? Tak wygląda w środku tutaj ten pokój, ale jest jeszcze drugi. Teraz do tego drugiego, gdzie już będziecie wszystko widzieli. Okej. Tutaj. Tak. Tak. I tu mamy z pięć miejsc siedzących, czego tam były dwa. Jeszcze za kabiną może siedzieć jeden. I tu jest srebrny kubek. Nie wiadomo po co. Więc jak już tak recenzujemy ten zestaw, to już lepiej przejdźmy do ceny też. Ten zestaw, nie pamiętam jego numeru katalogowego, bo go, bo go dostałem na urodziny, ale ten zestaw jakby, no ciężko mi stwierdzić, ale kosztował gdzieś koło sześć, koło siedemset złotych kosztował ten zestaw. Bardzo fajny, fajnie się go buduje. Więc te wszystkie, co tutaj widzicie, to są akurat naklejki, ale oczywiście te małe elementy nie mają w większości. Um, Zobaczcie, jeżeli będziecie chcieli kiedyś kupić ten zestaw i wam coś takiego się stanie, nie? To nie siłujcie się tak, nie wpychajcie tego tak tu na siłę. Tylko patrzcie, bierzecie to tak, to musicie to tak wystawić i wkładacie to tak po boku. I wam wchodzi. Więc słuchajcie, a teraz przejdźmy do minifigurek. Na początku idzie Spider Droid. Odświeżona wersja. Odgrzewanie starego kotleta, tak go można nazwać. Mogliśmy, nie wiem, dostać nowego jakiegoś droida. Przykład te droidy latające puszki, latające puszki mogliśmy otrzymać, ale nie dostaliśmy. Ten droid, widzicie jaki jest.
Jest taki, tutaj ma taki klocek szybkowy, żeby go trzymało. Więc przejdźmy teraz do... Jeszcze jak omawiamy droidy, to takie z trzy blaszaki były. Wy już je znacie na pewno. Tradycyjny blaster. To teraz przejdźmy do klonów. I przypominam, tych droidów było z trzy, takich zwykłych. Na początku idzie Komandor Cody. Mm, pod maską wygląda tak. Ma trochę inny wyraz twarzy niż inne klony. Z tyłu ma taki jakby plecaczek. Tu ma taki daszek. Hmm, fajnie wygląda. I teraz w tym zestawie były z dwa takie klony z takimi blasterami. Tak samo, tylko, nie ma, tylko mają już charakterystyczne buźki klonów. Nie jak Cody zmieniony wyraz twarzy. Więc, więc przejdźmy do omawiania. No, ten zestaw, jak się go spodobało, to jest przyjemny. Fajnie wygląda, prezentuje się fajnie. Raz mi się tylko rozwalił, ale go udało mi się odbudować, więc moja ocena tego zestawu to jest takie dziewięć i pół na dziesięć, bo wszystko jest fajne, nie? Tylko zobaczcie, jakie tu są jakby takie luki, nie? To można byłoby na przykład trochę schować, albo tutaj tak zabudować, żeby nie było takich szpar, widzicie? To szpary normalnie. Można tak to sobie otwierać. Więc teraz ostatnie przebitki na ten zestaw. Widzicie? Więc trzymajcie się, dzięki i cześć.